W ostatnim meczu sezonu jesiennego trampkarze Akademii Czereś Sport podejmowali na boisku w podolsztyńskich Łęgajnach Polonię Lidzbark Warmiński. Założenia przedmeczowe były proste.
Mamy już zapewnione pierwsze miejsce, tak więc jest to mecz o przysłowiową pietruszkę, lecz meczu nie odpuszczamy, chcemy dobrze zakończyć sezon, wygrać to, po prostu cieszyć się dzisiejszą grą.
Bezpieczna przewaga w tabeli otworzyła wyróżniającym się zawodnikom z rocznika dwa tysiące siódmego szansę gry ze starszymi kolegami, urodzonymi w dwa tysiące piątym roku.
Jestem zadowolony, że trener mnie dopuścił do starszego rocznika.
Udało też się bramkę strzelić. Powiedz, jak to się, jak to się z, z perspektywy boiska wyglądało?
Yy, tam Maślana podał piłę prostopadłą i no jakby okiwałem bramkarza i strzeliłem bramkę.
Pierwsza połowa ułożyła się po myśli gospodarzy. Do przerwy prowadzili z Polonią Lidzbark pięć do zera.
I jak udało ci się dojść do tej sytuacji, kiedy bramka padła?
Po prostu grałem swoje, wyszedłem na pozycję i strzeliłem bramkę.
Przymierzyłem i uderzyłem tak jak zawsze, czyli skutecznie.
A powiedz, przeciwnik sprawia problemy, czy no, jesteście przygotowani na, na, na ich jakieś zagrania?
Pojedynczy prze- przeciwnicy stwarzają jakieś sytuacje, ale dla naszej z tyłu czwórki to nie jest jakieś większe zadanie, żeby nie odebrać tej piłki.
Na razie dobrze się gra, prowadzimy.
I ten przeciwnik sprawia problemy? Robicie wszystko to, co założyliście sobie z trenerem?
No, co zakładaliśmy, idzie wszystko po naszej myśli po prostu.
Młodzi piłkarze po przerwie nie stracili motywacji. Trener Kapusta dokonał kilku zmian, które poskutkowały gradem bramek. Cztery z nich zdobył Maciej Grala.
Większość meczy wygraliśmy. Tam mieliśmy może dwa remisy, ale to pechowo, albo przez pogodę, albo się jakimś tam nie poszedł na mecz. No ten jak widać tam poszedł. Dużo mamy takich wygranych właśnie wysokich.
Spotkanie zakończyło się wynikiem czternaście do jednego. Jedyna bramka dla przeciwników padła po rzucie karnym. Po czternastu spotkaniach zawodnicy Akademii Czereś Sport zajmują pierwsze miejsce w lidze wojewódzkiej trampkarza z trzydziestoma ośmioma punktami. Daje im to awans do ekstraklasy trampkarza, w której mierzyć będą się już wiosną.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.